Trener Wojtkowiak, Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. Mocne otwarcie. trzy zero, zwycięstwo nad Kujawsko-Pomorskim. Zadowolony trener?
Zadowolony, zawodnicy i sztab też na pewno zadowoleni. Pierwsze koty za płoty i takie są czasami realia turnieju, że, że ten początek nie jest, nie jest prosty. Towarzyszą na pewno jakieś emocje, które niekoniecznie dobrze wpływają na zespół, ale my sobie z tym poradziliśmy. Jesteśmy zadowoleni z przebiegu meczu, aczkolwiek jesteśmy świadomi tego, co możemy poprawić i, i tych bramek jednak rzeczywiście mogło być to jeszcze troszeczkę więcej.
Kawał drogi trzeba było jechać na Podkarpacie, ale no jeżeli mają być takie efekty, to warto chyba, nie?
Tak, no bardzo ładnie, na pewno przyjemnie tutaj w Przemyślu, ładne miasto, boisko też świetnie przygotowane, e, także nic, tylko cieszyć się, czerpać radość i doświadczenie z tego, co się, co się dzieje tutaj na tym turnieju i, i wrócić za, mam nadzieję, sobotę, w sobotę, w niedzielę z bagażem pełnym doświadczeń, żeby później móc dalej kontynuować swoją przygodę z piłką nożną.
Początek meczu mieliśmy swoje sytuacje, nie udało się ich wykorzystać. No, błąd indywidualny przy, przy, przy straconej bramce jeden zero do przerwy. Gdzieś cały czas przy tym wyniku jeden zero w drugiej połowie też sobie stwarzaliśmy sytuację. No niestety nie udało się wykorzystać. Przeciwnicy w drugiej części drugiej połowy zdobyli kolejne bramki i ostatecznie przegrywamy trzy zero.
To tylko jeden mecz, można powiedzieć, jeszcze dwa przed wami. Szansa na finał ciągle jest, można powiedzieć.
No zgadza się. No, no na pewno jutro, jutro mamy kolejny mecz. Dzisiaj kwestia regeneracji, przygotowania się, gdzieś chłopców troszkę trzeba podbudować mentalnie na pewno na te jutrzejsze zawody z Mazowieckim Związkiem. I nie składamy broni, walczymy dalej i liczymy jutro na, na lepszy wynik.